Kolejna kompromitacja Hanny Gronkiewicz-Waltz. Prezydent Warszawy zabrała głos na temat obwodnicy dzielnicy Praga. Jak przyznała, ona Pragę kocha i nie chce, by, tu cytat, ktoś przez nią przelatywał i się nie zatrzymywał. Sprawdzamy, jak na to wyznanie prezydent stolicy reagują warszawiacy.
700 milionów złotych.
Nie bez powodu Hanna Gronkiewicz-Waltz jest nazywana królową wpadek. Podczas obrad Rady Miasta zaliczyła kolejną. Gafa dotyczyła inwestycji wiele razy obiecywanej przez panią prezydent.
Jeśli chodzi o obwodnicę Pragi, ja Pragę kocham, nie chcę, żeby ktoś szybko przez nią przelatywał i się na niej nie zatrzymywał. To piękny, niezniszczony wojną kawałek Warszawy.
Ja po pierwsze obwodnica będzie, a po drugie ja tak kocham Pragę, żeby tam coś się dobrego działo, to znaczy budujemy Muzeum Pragi, oczywiście dochodzi tam druga linia metra.
Najwyraźniej wiceszefowa PO nie dostrzega gafy. W rozmowie z Superstacją zapomniała dodać, że Muzeum Pragi miało być gotowe 2 lata temu. Ale jak widać, budowa jeszcze trwa i nie jest to jedyne opóźnienie w Warszawie.
Jest potrzebna obwodnica Pragi, ona powinna być zrobiona jak najszybciej. Te opóźnienia w realizacji tej inwestycji są kompromitujące.
Pani prezydent przed dzień kampanii strzeliła sobie w kolano albo nawet dwa kolana.
Wystarczy zapytać ludzi. Warszawiakom nie podoba się najnowsza koncepcja pani prezydent.
Ktoś ma kierowców i tego typu osoby, tak, nie ma ustalonych godzin pracy, no to może być o której chce, tak, a my niestety tacy normalne społeczeństwo nie.
No jesteśmy kierowcami, czekamy teraz na zmianę, więc opóźnienia już jest pół godziny prawie.
Aż takie korki są właśnie?
Takie korki są.
Biorąc pod uwagę infrastrukturę i to, jak obecnie Warszawa jest zakorkowana i zatkana, no to jednak obwodnica by się przydała.
Ale Hanna Gronkiewicz-Waltz widzi inne potrzeby. Potrzeby masowego podziwiania takich widoków.
To jest część niezniszczona Warszawy w powstaniu i żeby tam po prostu jakość życia mieszkańców była coraz lepsza. To jest moją intencją, a nie głównym celem nie, żeby tam był korytarz transportowy.
Opozycja żartuje, że trzeba pójść o krok dalej.
Może w ogóle na prawej stronie Wisły zakażmy poruszania samochodów i wtedy będzie każdy mógł się delektować tym, co jest na Pradze i urodą, pięknem, spotkaniem z mieszkańcami.
Ci rzeczywiście bywają wyjątkowi. Dla turystów z całego świata mogą być niemałą atrakcją.
Na przykład Japończyków, którzy będą robili zdjęcia, może zaczną robić, a wyjdą już bez aparatów z tych pięknych bram praskich.
Może i lepiej, bo do swoich krajów przywieźliby takie wspomnienia z Polski. Tymczasem my próbujemy ustalić, co na Pradze polecają władze Warszawy.
Chyba nie ulicę Brzeską.
Pani prezydent właśnie odpowiedziała na to pytanie. Centrum Przedsiębiorczości.
Muzeum, znaczy ja mogę powtarzać tak, metro, co jest bardzo ważne.
Bo na świecie metro to standard, w Polsce atrakcja turystyczna. Na Pragę zawiezie nas jesienią do takich dodatkowych atrakcji.
Jeśli nie opóźni się jak muzeum, którym chwali się pani prezydent. Adrian Gąbka, Superstacja.